Chciałam powiedzieć, że kiedy ktoś się kłóci z kimś i bardziej się kłóci, to po prostu trzeba z kimś innym porozmawiać.
Właśnie pomocy, żeby wziąć, a może to jest mediator, co? Tak? A wiesz, co to jest mediator? No właśnie, to musimy wymyślić. Słuchajcie, kto to może być mediator?
Ja nie wiem.
A może być pani też? Pani mediatorka, na przykład pani mogła być mediatorką?
No bo nieładnie się kłóci.
Nieładnie się kłóci. Nie kłócić się, tak?
Dobre. Aniołki.
I aniołki robią mediację?
Nie. Nie, mogą pomóc.
A co robią?
Aniołki stróże.
Co są?
Anioły stróże.
Co te aniołki, jak mogą pomagać w konflikcie? Jak mogą rozwiązywać konflikt? Kiedy one przychodzą?
Ja jestem smutny. One są to są duszki, które są niewidzialne i nas strzegą innych aniołów. Innych Nikogo są te aniołki, tylko one się chodzą sobie i strzegą.
Gdzie są tacy, którzy się kłócą?
Mogą być.
Mogą być. A znasz taki?
Policjanty na przykład się kłócą z złodziejami.
Nie kłócą się!
Kto jest winny? Kto zaczyna?
Złodzieje!
Co ci policjanci od nich chcą?
No, żeby oddali nim złoto, a nie żeby zabielali.
Żeby się kłócili? A i co, i oni oddają wtedy?
Nie, wtedy uciekają, a policjanty gonią.
A oni
Rozumiem, no ale ci policjanci ich doganiają potem?
Doganiają, no bo oni nie mają auta, a policjanci mają.
Świetnie, jak ich dopadną, to im zabierają całe złoto, czy im troszkę zostawiają?
Zabierają całe, co ukradły.
I puszczają ich wolno.
Nie, zabierają ich do więzienia.
A co to jest więzienie?
To jest taka kratka, że tam...
Klatka.
Najpierw ich w drugiej połowie też się kłócą i robi się takie zamieszanie.
A czyli, ale on robi to zamieszanie, czy on tam wchodzi w to zamieszanie?
To on oddziela ich.
A oddziela ich, tak? I co dalej?
Tak.
I co potem robi?
Potem robi tak, że mówi im, żeby tak nie robili.
A i oni wtedy go słuchają?
Tak. Ja po prostu tych złodziei łapką na muchy pacnąć.
Już cię A, taki masz sposób. Łap tak pacnąć, tak? Czyli nie trzeba być policjantem, żeby radzić sobie ze złodziejami.
Pszczoły lecą, no to mogą motylki, chciałyby zabrać miód motylki, no i pszczoły, a wtedy by się kłóciły i się walczyły.
A, czyli myślisz na przykład, że od pszczół można by się uczyć, jak to byłoby dobrze, żeby się nie kłócić, tak?
Nie.
A słuchaj, a które zwierzątko jest takie najgrzeczniejsze według Ciebie?
Nie.
Sikorka jest najgrzeczniejsza, a dlaczego?
Bocian! Kogo nie je?
A ty dlaczego uważasz, że bocian jest najgrzeczniejszy?
No bo też ludzi nie je. Ale je żaby!
Też nie je ludzi, czyli wszystkie zwierzęta, które nie jedzą ludzi, są grzeczne.
Nie, bo on je żaby!
A żaby jedzą ludzi?
Nie. Ale jedzą muchy!
Muchy jedzą ludzi?
Tak, a muchy!
Kąsają.
A muchy!
A nie zjadają całych chyba.
A muchy są...
A kto wie, co to jest wentylator?
Ja wiem. To nam daje powietrze.
Powietrze daje zimne, tak? Czyli chłodzi, tak? A może też grzać?
Tak.
Cześć, Romitko. Chcę, żebyście mi pomogli. Pomożecie mi? Wiecie, że ja jestem mediatorem? A kto to jest mediator, jak sądzicie?
Ktoś, kto pomaga.
Pomaga. W jaki sposób?
Uspokaja.
Uspokaja. A ty jak myślisz, czym zajmuje się mediator?
Uspokaja dwie osoby.
A dorośli są fajni? Fajni. A powiedz mi, a oni się też kłócą?
Tak.
A co zrobić, żeby się nie kłócili?
Im coś powiedzieć.
No właśnie, a ty byś co chciała im powiedzieć?
Żeby się przestali kłócić.
I oni by ciebie posłuchali? No dobrze, a jakby nie posłuchali, to co wtedy?
To bym drugi raz.
A jak sądzisz, jakie zwierzątka, które znasz, mogłyby być takie pomocne, mogłyby uspokajać? Które zwierzątko tak uspokaja?
No, jakaś piesek.
Piesek, tak? A ty myślisz, jakie zwierzątko mogłoby tak uspokajać, żeby ludzie nie byli zdenerwowani?
Kot.
Kot. Ty lubisz koty? I co takiego ten kot robi, powiedz mi, że on uspokaja?
Miał.
Miauczy. Jak wracasz do domku, to jaki masz taki swój najbardziej ulubiony kąt?
Lubię grykę.
Gry, jakie na przykład?
Chińczyk.
Chińczyka. A w Chińczyka, powiedz mi, tam są jakieś zasady? A ludzie powinni przestrzegać zasad? A jaka zasada na przykład według Ciebie jest ważna?
Że jak jest 1 albo 6 na kostce, to wtedy się startuje.
Aha, czyli trzeba po prostu doprowadzić do tego, żeby szóstkę wylosować i wtedy jest start. I co potem się dzieje dalej?
Jak się stanie na tym miejscu co jeden pionek, to go się zbija.
A co to może być sprawiedliwość, jak sobie to wyobrażasz?
Czyli na przykład jak ktoś ma to samo,
Aha. A wśród dzieci myślisz, że dzieci są sprawiedliwe dla siebie?
że mają to samo.
Nie, nie chodzi o to, tylko każdy ma coś innego, ale coś takiego, że każdy będzie mieć to samo.
Ktoś coś dostanie, a ktoś nie dostanie, to można się podzielić. I wtedy będzie sprawiedliwie.
Aha, czyli się sprawiedliwie dzielą. A słuchaj, a ty czujesz, że jesteś sprawiedliwie tutaj z dziećmi? Że dzieci są sprawiedliwe dla ciebie? A ty też jesteś sprawiedliwa?
Tak.
Jaki to ma sens?
Żadny.
No właśnie, a jak się kłócą, to co wtedy robią? Podnoszą głos, krzyczą na siebie?
Tak.
Tak? I co na przykład krzyczą? I robią pewnie groźne miny, co?
Tak.
Znasz takie groźne miny?
Tak.
No to pokaż taką groźną minę.
Nie umiem.
Nie umiesz.
Ja umiem.
Czyli to ty jesteś zgodny w takim razie, tak? Lubisz żyć w zgodzie? Wspaniale, no.
Zombiaka.
<laughs> A zombiaki są sprawiedliwe?
Ja takie... Nie.
Dlaczego? Co zombiaki mają takiego?
Bo oni gryzą i potem przez to mogą umierać ludzie albo się zamieniać w te zombie.
A słuchajcie, a to co zrobić, żeby zombiaki były miłe? Na przykład chcielibyście, żeby zombiaki z wami tutaj byli, żeby panie wszystkie były zombiakami?
Nie!
Nie? Co?
No bo
Umierają, no ale dlaczego nie rosną? Mogłyby rosnąć wysoko. Dlaczego nie rosną?
Bo mogą, jak dorosną, to mogą mało jeść i będzie takie mini, mini jedzenie na nich.
Aha. Słuchaj, a jakie jedzenie jest takie, że się najszybciej rośnie? Od czego się najszybciej rośnie?
Od warzyw.
Od warzyw? A jakich na przykład?
Na przykład od
Pomidor.
Od pomidoru, tak? A, fajnie, od cukinii.
cukinii, od kalafiora,
Mhm.
A to
Kalafiora, no to już wiem.
od brokuła,
zielonej cebuli.
Zielona cebula, super.
Jeszcze od sałaty.
Od czerwonej cebuli.
Od sałaty, od czerwonej cebuli też się rośnie.
I od kapusty.
I żółtej.
I od kapusty, ojej, no to strasznie dużo tych warzyw, od których można rosnąć, no.
I jeszcze można urosnąć od...
I jeszcze od papryki.
I jeszcze od papryki, wspaniale. To paprykę też można jeść.
Ja pamiętam, ja umiem takie bardzo trudne drifty robić.
Drifty, a co to jest?
Takie triki, co można robić takie na jednej ręce, albo na dwóch, albo na dwóch, na jednej nodze i na jednej ręce.
Ja wiem, co
A ty lubisz tak robić?
Nawet umiem.
Ja też lubię.
Ja tak umiem.
Ja lubię ogólnie gimnastykę.
Ja umiem. O północy tylko można zobaczyć, jak zwierzęta gadają.
Aha, i zdarzyło ci się, udało ci się dotrwać do północy? O ja, no to jak będziesz dorosła, to może będziesz mogła.
Znaczy udało mi się, ale nie widziałam.
To ktoś miły czy nie? Nie miły? A dlaczego miły?
Miły.
Tak, i co robi? Co robi ten mediator? Jak myślicie? A słuchajcie, jak jest konflikt, no co chcesz powiedzieć?
Jak znam to ciekawostkę.
O!
Takie wielkie psy.
Wielkie psy lubisz. I ty, dlaczego je lubisz?
Nie lubię psy.
Lubisz, bo one są takie duże jak ty, czy większe od ciebie?
Mój Dago ma 10 lat i jest spokojny i nie gryzie.
A, czyli nie boisz się go, tak?
Mhm, to jest taki spokojny.
Czyli ty chciałeś mi coś powiedzieć. Powiedziałeś mi dwie ważne rzeczy.
Masz jakiś pomysł, co można zrobić jeszcze, żeby się nie kłócić?
Chciałam powiedzieć, że się przeprosić.
Wspaniale. Coś chcesz powiedzieć?
Zrobić zgodę.
Chcę zrobić wodę, tak?
Zgodę!
Zgodę, aha. No i będziemy pamiętali o tym oddechu, to wspaniały pomysł. Co chcesz powiedzieć?
Jeszcze jak ktoś jest, na ktoś, jak się kłócimy, no to można sobie dać rękę.
Można podać rękę, wspaniale. Czyli podawanie ręki to fajna rzecz. A umiesz zrobić serduszko?
Łatwo.
Umiecie zrobić takie serduszko?
Ja umiem, mama.
A co się dzieje, jak się takie serduszko pokazuje komuś?
Kocham.
Kocha się go, tak? A to jest miłe?
Tak. Ja umiem takie, ale ja umiem takie.
Wspaniale. O co?
O pasy na drodze.
O pasy na drodze. Aha, czyli są konflikty na drodze, o to chodzi.
Że na przykład jak jest ktoś sobie pierwszy stoi jak auta jeżdżą, to nie przepycham się tak, że kogoś popycha się na drogę.
No właśnie, czyli trzeba być kulturalnym, prawda? A zdarza się czasami, żeby przypadkowo komuś zrobić krzywdę?
Pasy drogowe.
Nie
Tak
Ja miałam
można.
przypadkowo, że nie...
wczoraj psy.
No co się stało?
Ja miałem
Waliłem się.
A, i ktoś ci ratował?
wczoraj na treningu.
Błażej po prostu popchnął.
Sam się uratowałeś?
Ja wczoraj na treningu sobie zrobiłem ranę.
Nie, Błażej po prostu go po prostu niestety popchnął.
A co zrobiłeś? Ty go popchnąłeś? I przeprosiłeś go? No a przyjąłeś przeprosiny? Przyjąłeś, tak? Tak szczerze go przeprosiłeś, tak?
A ja jeszcze sobie to na treningu zrobiłem, bo
No to wspaniały sposób, czyli to można, jak ktoś komuś zrobi krzywdę, przeprosić, tak? A umiecie to robić?
ja zrobiłem takie, sobie tak
No bo oni są przyjaciółmi.
No super. A dorośli też umieją to robić? A słuchajcie, no to znaczy, a chcecie być dorośli? Kto chce być dorosły?
Nie. Ja już prawie urosnęłam.
Prawie urosła się,
A
Bo ja nie chcę być
super.
moja siostra,
dorosła.
Dobra.
a wiesz, że moja siostra ma
Tutaj, a teraz jestem aż dorosła.
O rany, to strasznie dużo urosłeś.
11 lat? Bo ja raz, dwa, Moja siostra jest bardzo duża, bo ma 11 lat.
Słuchaj.
A moja raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 7.
No wiem.
No.
Dobra. Chodź. Tak?
Tak.
Ale hecę.
Trzeba zrobić zegar zrobić.
No dobra. Słuchajcie, a chciałem was jeszcze zapytać na wiosnę, co to jest sprawiedliwość? Takie trudne słowo. Jak myślicie, co to może być? Co to może być sprawiedliwość?
Na przykład ktoś ma dwa klocki, musi się podzielić jednym, żeby było sprawiedliwie.
A, wspaniale, dobrze. A jak się nie podzieli, to co wtedy?
To nie będzie sprawiedliwe, bo ktoś będzie miał Bo ktoś będzie miał...
No to może wtedy powinien przyjść ktoś sprawiedliwy i podzielić to, tak?
Bo ktoś będzie miał... A ktoś będzie miał więcej.
Widziałaś kiedyś wiosnę?
Tak.
I co? I jak ona wygląda?
Na drzewach są zielone listki,
Aha, czyli ona jest takim płaszczem, że ona tak się rozkłada na ziemi, tak?
Tak może być? A ty widziałeś wiosnę, Ole?
Tak.
No i jak wiosna wygląda?
Teraz słonko świeci.
A, czyli to żółte słonko, co powiedziałeś, że jest fajne, tak?
Tak.
Super. A ty lubisz wiosnę?
Tak.
A widziałaś wiosnę?
Tak.
A jak wiosna wygląda?
Bo na naszej magnolii już się zrobiły pączki.
Oj, wspaniale. A jak wyglądają pączki magnolii?
Takie puszyste są.
I ty masz też swój ogródek?
Tak.
I co w tym ogródku tam jest?
Huśtawka, trampolina, piaskownica.
A ktoś tam jeszcze coś robi? Krasnal mediator. Kto to może być? Jakby przyszedł taki krasnal i powiedział, ja jestem krasnal mediator i byłby w zielonym kubraczku, to co byście zrobili? Zaprosilibyście go?
Może nie wiem.
Nie wiesz, czyli chciałabyś się dowiedzieć, tak? Ale co, czyli najpierw chciałabyś być pewna, że krasnal jest przyjazny, tak?
No ja też nie wiem.
Że jest dobry. Bo mógłby być też niedobry, prawda?
Jest, takie sceny są złe.
Ale co, walczy ze sobą dobro i zło?
Tak.
I kto wygrywa?
Tak. Jeszcze nie wiem, ale chyba dobro.
A ty komu kibicujesz?
Harry Potter jest dobry.
Harry Potter jest dobry i on ma drużynę pewnie, tak?
I on ma bliznę.
A bliznę ma. Skąd ta blizna się wzięła?
Bo zginęli jego rodzice.
Aha. Jak ta szkoła się nazywa, do której chodzi Harry Potter? Oglądałeś Harry'ego Pottera?
Nie, ale mam jego puzzle.
A tam jest taka szkoła, nazywa się Hogwart. I ona jest magiczna.
Tak, właśnie miałam to powiedzieć, tylko że zapomniałem.
No właśnie. Magiczna szkoła.
I tam się jedzie pociągiem, gdzie trzeba przejść.
Z którego peronu?
Nie pamiętam.
A, widzisz. Z którego peronu?
Ale tam się przechodzi przez taką magiczną ścianę i wtedy jest ten magiczny pociąg.
Dobrze. A ty byś chciała chodzić do szkoły już?
Gdzie jedzie? Tak.
I jak byś chciała, żeby szkoła wyglądała? Co w takiej szkole powinno być? Powinny być schody?
Tablica.
Tablica. A schody jakieś powinny być? Lubisz chodzić po schodach?
Tak, ale na korytarzu.
Na korytarzu, czyli w klasie powinna być tablica.
Tak.
No dobrze, a jakby przyszedł krasnal mediator, to co byś zrobiła? Byłby w takiej zielonej czapeczce i powiedział, jestem krasnal mediator. To co byś powiedziała? Przywitałabyś go?
Tak.
A czy ktoś z was był w cyrku?
Nie, ja?
Tak. Nie.
Byłaś w cyrku?
Ja byłam, ale jak byłam mała.
I co w tym cyrku jest, powiedz mi?
Klaun śmiechu.
A, czyli widziałaś, że tam jest arena, prawda? Okrągła? I na tej arenie tam wszystko się dzieje, a widziałaś klauna. A powiedz mi, co to może być w takim razie arena konfliktu? Jak myślisz? Spróbuj sobie wyobrazić, co by to mogło być.
No jak on się nazywał?
Jak myślicie, co to mogła być arena konfliktu? Kto? Gdzie? Już będzie.
Ten, który walczył z Harrym Potterem, jak był mały.
Ale to ten wiesz kto. To się nie wymienia jego nazwiska. On jest groźny.
To Marida, tylko pamiętam.
Aha, aha. A ty się go boisz, czy nie?
Nie.
Nie.
Oglądałem chyba w czwartej części i ja się nawet nie bałem, jak tam walczyli.
A powiedz mi, a co to znaczy być odważnym? Ty wiesz, co to znaczy być odważnym?
Ja wiem.
No powiedz.
Nie bać się.
Nie bać się niczego. Co to znaczy być odważnym?
Odważnym to znaczy, żeby na przykład jak ktoś zrobi ból, żeby się nie wystraszył.
A, czyli on nie jest strachliwy, nie boi się. Kto to jest człowiek odważny?
Nie wiem.
Nie wiem. A ty wiesz, co to jest ktoś odważny?
Ja wiem, że ktoś bardzo odważny jest i niczego się nie boi.
Kto to jest? A na przykład kogo znasz takiego odważnego?
Nie wiem kogo.
Kto jest odważny? A dziewczynki i chłopcy to też są odważni, czy tylko dziewczynki albo tylko chłopcy? Jak to jest?
Wszyscy są odważni.
Wszyscy są odważni, potrafią być odważni, tak?
Mhm.
I co taki odważny robi dobrego?
Że na przykład niczego się nie boi.
No i co, jak się nie boi niczego, to wszystko może zrobić, tak?
Tak.
A, czyli jakby trzeba było na przykład coś ważnego, to wtedy trzeba go zawołać, tak?
To tego się nie boi.
A potrafiłbyś zawołać takiego odważnego? I w czym chciałbyś, żeby ci pomógł?
Na przykład, że ktoś pada i on ratuje.
Czyli on jest ratownik. Wspaniale. Ty chciałbyś być takim ratownikiem?
Mhm.
To co trzeba, żeby być takim odważnym ratownikiem?
Na przykład niczego się nie boi.
A trzeba mieć jakieś...
Jak się spada, to też niczego się nie boi.
A trzeba mieć jakieś ubranko specjalne, żeby się nie bać?
Tak. Tak. Na przykład spadł goklon.
Jakie? Spadochron, tak? I ten duży taki spadochron, on taki rozłożony ma być, tak?
Mhm.
A jak on będzie niósł za sobą ten spadochron, czy co? To nie...
Po prostu, jak ktoś na przykład będzie mieć spadochron za sobą, to może się uratować.
A jak nie będzie miał spadochronu?
To może na przykład wyrwać jakieś palce.
A w tym spadochronie można jeszcze kogoś schować, kogoś uratować?
Nie wiem.
Nie wiesz? Nie wiadomo, czy by się zmieścił, co?
Nie, nie może. Przykład.
No dobrze, czyli jedni się biją, a jeszcze są tacy, którzy się kłócą, bo jak się biją, to co trzeba zrobić?
Trzeba powiedzieć to cioci.
Trzeba ich rozdzielić.
Trzeba ich rozdzielić, czyli biec po kogoś, kto by mógł uratować, tak? I rozdzielić? Co ciocia miałaby zrobić?
Rozdzielić.
Rozdzielić, no właśnie.
Albo dać na karę do stolika. Albo dać do innej sali. Albo dać Tosi do domu.
A co by Tosia zrobiła wtedy?
To się by dała paskiem w pupę, bo to się
Ojej, no to ale to Tosia by uderzyła, no to znowu byłoby bicie.
uderzyła kogoś bez paska z pupek.
Tak, jeszcze znam z Harry'ego Pottera, jak oni dotknęli pucharu, to oni się jakby steleportowali gdzieś.
Aha. I myślisz, że to będzie kiedyś możliwe?
Nie wiem.
A chciałbyś, żeby było? I co byś ty, gdzie byś się teleportował wtedy ty?
Do Minecrafta.
Aha.